Jak pięknie wyglądasz, jaka przemiana, jaka metamorfoza. Wiem, Oksana, czy ty zdajesz sobie sprawę, ale na moim y, kanale YouTube bijesz rekordy, moja droga, bo sześćdziesiąt pięć tysięcy odsłon wtedy, kiedy pokazujesz działania S T P. Dzisiaj przychodzimy do kolejnego ogromnego, gigantycznego problemu, którym jest otyłość. Pomyślałam, dlaczego ty, kochana, bo ty jesteś tym autorytetem chociażby z tego względu, że wyglądasz jak wyglądasz i każdy, kto będzie chciał dziś sprawdzić, jak wyglądałaś, oj kurczę, może z rok temu, to kochani, nie uwierzycie, to po pierwsze, a po drugie, to ty właśnie jako lekarz medycyny konwencjonalnej i to jest właśnie twoja, kochana, twoja cudowna przemiana, u ciebie ta kuracja, skąd ten wynik, jak to wyglądało?
Dużo czasu była przy komputerze i nie zauważyła, jak się przytyła. Od razu decyduję, żeby oczywiście trzeba schudnąć. To znaczy od rana od jedenastej zaczynała jeść i e, później to już do szesnastej. Później już nic nie jadła. I za dwa miesiące troszkę się udało schudnąć, ale trochę. Że metabolizm już nie jest taki łatwy, szybki. No i oczywiście zrozumiała, że jakoś coś trzeba dołączyć, jakaś pomoc potrzebna tutaj.
И тут э, перфект выходит.
I firma właśnie stworzyła nowy produkt, który się nazywa Perfect na odchudzanie. I od razu Oksana pisze do firmy, że chce uczestniczyć w maratonie na schudnięcie, wypróbować właśnie ten produkt Perfect.
Ну, я когда сама сравнила эти фотографии, у меня, честно, был шок, потому что я не наблюдала за собой со стороны.
Oksana za dwa miesiące, jak, jak startowała z maratonem, miała osiemdziesiąt kilogramów, a jak za dwa miesiące skończył się maraton, to miała siedemdziesiąt cztery. Ten laminarium, ten wodorost, to on robi to, że wygania z organizmu niepotrzebnej wody, bo naprawdę ten produkt jest taki bogaty i na włókno, na witaminy i ten chrom, i dużo innych i minerałów, witaminów, które zawierają właśnie te składniki, a jak widzimy, dość bogaty Perfekt na składniki. I ciężko powiedzieć, co właśnie <laughs> daje ten rezultat, że ten, znika ten głód, nie mamy tego ogromnego apetytu.
Mhm.
Oksana nie może tak, aż tak wytłumaczyć, dlaczego działa ten Perfekt. On działa, w ogóle działa na świadomość, na świadomość w, w jedzeniu, na świadomość życiową. On ma właśnie takie działanie jeszcze oprócz tego na nasz mózg, na nasze myślenie i tak dalej.
To czy, w mojej takiej obserwacji to, co powiedziałaś dziś, bardzo cenne, bo to jest kolejny dowód na to, każde doświadczenie u nas w życiu ma wpływ na neuroplastykę, na to, jak my, jak my później funkcjonujemy, i ten ślad pozostaje i on jak gdyby później już jest tą, tym prze-, P F T jest tym przełączeniem wajchy na zupełnie inną kulturę jedzenia, bo to nie jest czary mary, to nie jest magia. Tu trzeba powiedzieć, że to ma wpływ na strukturę naszych połączeń neuronalnych i to buduje nowe ścieżki właśnie w kulturze jedzenia, w nawykach i jeszcze w tym, że produkt doskonale działa. Cudownie.
Zauważyła, że teraz się nie chce ani makaronów, ani węglowodanów, ani tam słodyczy i tak dalej.
Mhm.
Po prostu zamieniła się świadomość, że tego w ogóle niepotrzebne i nie je. Teraz chce się warzyw, owoców i tak działa ten perfekt.
Bo po prostu na półkach mamy truciznę i widzę, że im dłużej jestem z drażetkami, tym częściej drażetkę traktuję jako posiłek.
Да.
Ja się zastanawiam coraz bardziej, czy drażetki nas nie przygotowują do tego przejścia do bretarianizmu, odżywiania się po prostu komórkowo, bo za chwilę nie będziemy mieć wyboru, jak będą, e, robić to, co robią.
Мгм. Вообще люди даже не понимают, что делают эти дрожжи. Дрожжи убирают все ошибки, которые нам дает.
Niestety mamy tak, że nawet aż na komórkowym poziomie mamy w organizmie te błędy, których nam nawiązały te kultury jedzenia i nawet na komórkowym poziomie nam złamane schematy, świadomość, nam złamano nawet na poziomie chromosom. My nawet nie zdajemy sprawy, co to jest nasze draże w ogóle.
Czyli w podsumowaniu, w podsumowaniu drażetka ma wszystko co, to, co potrzebuje komórka do tego, żeby pracować w równowadze. I ona jej przywraca tą pamięć i komórki dalej przekazują tą informację, stąd są takie efekty, jak chociażby w odchudzaniu, że nie ma w ogóle mowy o efekcie jojo, co jest bardzo ważne, bo wiemy, y, jaka jest kampania reklamowa dotycząca odchudzania, wiemy, jak bardzo jest zepsuty ten rynek, ile ludzi się już zawiodło. A to, moi drodzy, ten cudowny produkt, jak powiedziała nam Oksana Pawłuszko, lekarz medycyny konwencjonalnej, przeszła przez prawdziwy proces, y, z firmą i z tym produktem odchudzania. Wi-, jak widzicie na załączonym obrazku, mamy przepiękną kobietę, co najmniej piętnaście lat młodszą od ostatniego wywiadu. Wystarczy tylko i wyłącznie sięgnąć, zapamiętać, że to nie jest dla tych, którzy jedzą makarony i objadają się tortem, podejść do sprawy poważnie i uzyskać efekt, a to zadba, żeby go utrzymać. Niesamowicie dziękuję, Oksana. Pięknie wyglądasz, naprawdę jesteś świadectwem działania tego produktu.
Dziękuję.